Witam Was w hodowli BFC Shrimp. Już po kwarantannie. Zobaczcie, jak teraz fajnie nam wszystko. Kurde, było potrzebne, wiecie, te parę dni. No po 17, nie parę, bo 17 dni. No parę dni nie mogliśmy robić, bo tak się źle czuliśmy. Coś tam przechodziliśmy może. Sam nie wiem, czy to był korona, czy to było zmęczenie takie już ogólne. I się porobiło ładnie, nie? No widzicie, mamy czyściutkie akwaria, fajnie. Wszystko fajnie zadbane. No jeszcze do zalewania parę jest. No będziemy zalewać trochę później. No ale już mamy pomyte. Najważniejsze to było to mycie same, nie? No widzicie, to wszystko trzeba było pomyć. Tutaj mamy jeszcze jeden, tam mam z tym mchem. Całe takie 80 litrów. Nie chciałem tego mchu wywalać, bo będą nowe zakładane akwaria, to musi mech być, nie? No i teraz takie trochę was oprowadzę dzisiaj. O, tutaj zrobione są już dwa, tu jeszcze te trzy stare, cztery stare są. White Pearl. No jeszcze tam jest dużo krewetów, także na razie nie wyciągałem, bo masa jest małych. To jest trudno wyciągnąć, nie? Ale z biegiem czasu to wyciągniemy. Tutaj jeszcze cały regał. A kurde. Niektórzy będą widzieli piwo, nie? No ale wiecie. <laughs> Tu cały regał jeszcze jest do robienia. To jest taka mała melinka była przez jakiś czas, a teraz będzie zrobione cała aleja. 48 akwarii. Tutaj jest regał. One nie są jeszcze całkiem pomyte, one są umyte, bo my tutaj, zobaczcie, o, wiercimy jeszcze takie otwory pod te pływaki i tutaj gdzieś w tym miejscu w połowie będą wiercone otwory na spływy, nie? I te fajnie, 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 bo mi gościu tam już te Chin wysłali. Długo czekałem, bo kupiłem to już 2 tygodnie temu, nie wysyłali, nie wysyłali. Jakieś tam zrobili to, że wysyłka, ale nie było aktualna, a teraz dzisiaj przyszło, że jest wysłana i będę to miał w najbliższym czasie, do 14 lutego. No to już super, fajnie. Będziemy działać to, nie? I będziemy wiercić je tutaj, w tym miejscu gdzieś tak. Tutaj. Te akwaria będziemy wiercić tak, żeby tak na te, bo to jest jedno akwarium to jest 60 litrów gdzieś, to tak 20 litrów, żeby było do spustu wody, nie? Jeszcze są tam inne opcje, żeby to regulować, ale to może później zobaczymy, nie? No wiecie, one nie są pomyte tak dokładnie, ale są no pospuszczane, te podłoża powyciągane, nie? I tak z grubsza umyte, nie? No ale to jest ponad 200 akwarium mytych, no to jest kupa roboty, moi drodzy. No tutaj jeszcze nie, bo tutaj są krewetki, tutaj na dole też mamy krewetki, ale tu już są wszystko ładnie pomyte. Tu mamy też ładnie już umyte. Czekam tylko za tymi kranikami, co mają przyjść do tych spustów i zaraz to będę wiercił i będziemy zalewać. Nawet jak pływaki przyjdą później, to mówię, doleję tam dotąd wody, poniżej tego otworu, co jest tam na pływak, on jest wysoko, to mi nie przeszkadza, nie? I dolejemy wody i już będą się akwaria grzać pod krewetki. I teraz tak zobacz, tu mam taki duży regał, nie? To jest 9 akwariów po 240 litrów. No jedno trochę mniejsze jest. Tu nie wiem, takie mam jedno mniejsze. No ale 9, no można mieć 8 po 240, to można mieć 200 litrów, nie? I to zawsze miałem po cherry red. I teraz zobaczcie, no kurde, nie wiem, co zrobić. Widzicie te cherry? Jest to sens dalej z tym coś robić, czy nie? Dużo jest red lily tutaj jeszcze. No nie wiem, no zawsze mi z tego cherry dużo wychodzi red lily, no. No to <laughs> parę razy velvety wyłowiłem z tego też, nie? No ale to jest cherry, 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 nie? Teraz zobaczcie. No takie wysyłam krewetki mniej więcej. No to są dorosłe, to są wybarwione, nie? Ale młodsze, no nie są tak zawsze wybarwione, tylko centymetr tak nie mają takiej barwy. A zaraz, zaraz, tu gdzieś chwycimy. O, tu widzicie. Tak, takie wysyłam koło centymetra, jak ten mały tutaj. O. I ludzie mi piszą, że kundle dostali, nie? Nie wiem, czy to się w ogóle bawić tym wszystkim. Tym Cherry Redbox. Sprzedajesz po złoty 50 za sztukę, a oczekuję Sakura Red, nie? No, doradźcie. Robić tego szerucha, czy nie robić? Tyle tych akwariów jest pod to, nie? No jeszcze to miało być pod cherry, bo to ta cała aleja miała być. Tu 12 akwariów po 120 litrów. No tutaj, tu są krewetki, tu są malutkie krewetki, nie patrzcie, że jest brzydka woda. No nie idzie wszystko wyłowić, nie? No masa tych krewetków. Zobaczcie, żebyście nie wierzyli. Ja wam tutaj gdzieś chwycę. O. Tam, tutaj setki jest tego. Nie wiem czemu. No w tym wyburze mi się tam mnożą, nie możemy tego wyłowić. Non stop pełno małych jest. No. Mówcie sami, co radzicie? Robimy szerucha, czy przeznaczamy to na White Pearl, które w ogóle żadnej selekcji nie wymagają. Proste w hodowli. Taka komercyjna krewetka, no na tak dużej hodowli, no po prostu musi być, nie? No nie ukrywajmy się, no koszty są ogromne, nie? Tu już w tym roku poszło 5 ton ekogroszku, a jeszcze podejrzewam 2 tony trzeba będzie dokupić, nie? No to 7 ton. Nie mówię to o prądzie, o tak dalej, bo chcę też zwiększyć, bo zobaczcie, tu mam velvet. Prawie że nie widać, że jest velvet, takie mam ciemne żarówki. No trochę jest to rzęsy, nie? No ale... No i tutaj poradźcie, co z tym zrobić. Wszystkim wycieramy. Octem, nie octem, kwaskiem i już nawet syfy próbowaliśmy. Nie mogę tego się pozbyć. Z tego syfu tutaj, nie? Te jedno akwarium takie najbardziej zapaskudzone jest. No. Także widzicie, nie tylko mamy problemy z różnymi rozwiązaniami, ale nawet takie proste sprawy jak te zacieki, nie? No tutaj mam te... Wszyscy się o te green cardiny pytają. Ale to jest tak słabo widoczne. Widzicie je?
A, słabo widać. No. To są te właśnie Green Cardina, Green Neo teraz nazywałem, a to jest poprawna nazwa Green Cardina. Powiem wam, to się raz mnoży, raz się nie mnoży. To jest taka specyficzna krewetka paracardina, nie? No fajna, bo się nie krzyżuje z niczym innym, nie? No. No dobra. Tak was oprowadziłem troszeczkę. Tutaj będą zmiany, bo tu będzie ściana, także zmniejszam hodowlę. Więcej akwariów nie dostawiam. Ta 300 chyba 20, czy nie wiem, kiedyś to muszę policzyć. Nie wiem dokładnie, ile ich jest, ale więcej już nie będzie dostawianych, bo miało być tutaj dostawiane. Tutaj w ten kąt cały nie będzie dostawiane, bo muszę gospodarować jeszcze dwa pomieszczenia na te pokarmy według inspektoratu weterynaryjnego. <laughs> Trudna nazwa. I ciężko jest to wygospodarować i tak myśleliśmy, że tutaj z tego właśnie kawałka pomieszczenia zrobimy. Także ten magazyn i te pakowalnie jakoś tutaj zrobimy. Chociaż maszyna do pakowania nie jest duża i nie wiem, czemu to wszystko tak chcą, no ale musimy tak robić, jak chcą, nie? No. Dobra, kochani. Tyle po kwarantannie. Kwarantannie nawet chyba tej koronie, bo już to byśmy mieli, nie? My są uzdrowieńcy, czy już nie? Nie wiem, nie wiem. Trochę tam było się słabo, trochę było zimno. No i po koronie, nie? Ile u mnie z koroną. No ale to fajnie, bo mogliśmy coś porobić. Jestem tak zadowolony, bo w końcu mamy tych akwarii pomyte. O to mi chodziło najbardziej. A tak żona do pracy i tak wiecie, jak to jest, nie? A sam nie umiem myć za bardzo. <laughs> I sobie tak robimy. Teraz będziemy zakładać najważniejsze rzeczy, to będziemy zakładać właśnie tę automatykę całą, to jest numer 1 w akwarystyce. Założymy tutaj rekuperatory. Rekuperator, to się nazywa wymiennik ciepła, nie? Z jonizatorem powietrza, tak żebyśmy tutaj nie mieli pleśni, grzyba, bo trochę nam się tutaj na zdrowiu odbija. Także widzicie, same tylko pieniążki i pieniążki, nie? Idą. Ale co to? Na co ja mam wydawać, powiedzcie? Dzieci dorosłe same z sobą się zajmują. Może lepiej od ojca żyją. No, tutaj White Pearl przełowiłem. To jest stare akwarium. Nie miałem gdzie, bo już takie niektóre ładne by. I po prostu samiczki chodziły ze siodełkami, nie miały jajek. I zobaczcie. One to chyba są 1,5 tygodnia. Większość samiczek już nosi jajeczka.
O. O, to jest coś kiepska. Ta ma kłopot chyba. No i tak widzicie, czasami się zdarza tak, że jedno tam padnie przy takich świeżych akwariach u mnie, ale to ja te straty sobie liczę, bo jest więcej zysku niż strat. Powiem wam, za 2 miesiące wam pokażę to akwarium, to będzie pełno małych. Będzie kupa do wyławiania. Doradźcie mi jeszcze raz, co z tymi szerochami robimy. Czy je dalej hodować, czy likwidować, bo oczekiwania są na Cherry Red kolosalne. Ludzie nie rozumieją, że to jest sakura, co oni chcą za złoty 50. Czy zamykamy temat Cherry Red? Już ich nie będzie na tej hodowli. Na razie, kochani. Cześć.